I pamiętaj, musisz się tak ostro wczuć. To jest poważny tekst, to jest poważny numer, to jest poezja dwudziestego pierwszego wieku.
Wodzionka, wodzionka, wodzionka. Mmm, wodzionka, suchy chleb i wody szklonka. Wodzionka to najlepsza z wszystkich śląskich zup. Hmm, jak mi ją zrobi moja żonka, to jest ósmy świata cud. Wodzionka, wodzionka. Jak mi ją zrobi moja żonka, to jest coś pięknego i to jest ósmy świata cud.